Właśnie podjąłem współpracę z nowym rynkiem gier, którego oferta sięga ponad 7000 tytułów i stale się poszerza, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, dlatego Was też zapraszam, żebyście się zainteresowali właśnie tą stroną. Na stronie możecie być pewni, że dostaniecie grę bez żadnych problemów i dostaniecie ją w bardzo, ale to bardzo niskiej cenie. Co najważniejsze, macie tutaj całodobowe wsparcie, jeżeli macie jakieś pytania, możecie napisać i dostajecie od razu odpowiedź. Jeżeli zalogujecie się z mojego linku, dostajecie 1 euro na start, czyli 4,32 zł do wydania właśnie na tej stronie. Moim zdaniem jest to bardzo opłacalne, bo 4 zł dostajecie praktycznie za nic. Dodatkowo macie bardzo duże rabaty, takie jak nawet i minus 70% czy 75%. Jak widzicie, gra przeceniona z 265 zł na 92 zł. Tego nie znajdziecie na żadnej innej stronie. Eneba to nie tylko gry, a także karty podarunkowe, doładowania do gier, rzeczy do Xboxa, Nintendo, PlayStation, czy nawet i oprogramowania, które mogą Wam się przydać, takie jak antywirus. Z kodem z opisu macie minus 3% na cały asortyment, plus minus 3% na gry rolnicze, które też tutaj dostaniecie, takie jak Farming 19. A teraz spójrzcie, jak łatwo to zrobić. Kup teraz, po prostu nam się otwiera, mamy GTA, normalnie piątkę, za 70 zł, wpisujecie jeszcze oczywiście kod HEROS i macie jeszcze taniej. Także jeżeli macie już konto, to sobie załóżcie i tak drugie, będziecie mieli 4 zł na start, będziecie mogli sobie taniej kupować i wpisujcie mój kodzik, będziecie mieli minus 3% i zapraszam na stronkę.
Partnerem filmu jest FootballTeam.pl, darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas. Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty, otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie, dostajesz bonus w postaci 200 punktów energii na start.
Siema w kolejnym odcinku mnie na kanale, w dzisiejszym odcineczku tak troszeczkę inaczej, bo tak na dachu i zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba i napiszcie hashtag sprzedaż, a ja wam przypnę serduszko do waszego komentarza, bo teraz te serduszka przypinam na bieżąco. I my, żeby nie przedłużać, oczywiście zostawcie też i suba, bo lecimy po dokładnie 50 tysięcy subskrypcji. Bierzemy sobie naszą 60, odpalamy, będziemy musieli sobie wystawić jedną rzecz na sprzedaż, bo dwie nowe rzeczy sobie zakupiłem. Zresztą zaraz zobaczycie jakie, a tą jedną rzeczą, którą sobie sprzedamy, będzie taka przyczepka. Czy to sprzedamy, czy nie sprzedamy, to się okaże. Możecie napisać cenę w komentarzu, ile byście mogli dać za taką przyczepkę w takim, no nie wiem, prawdziwym życiu powiedzmy. I sobie ją podczepiamy, bo jest dokładnie tutaj. To jest ta przyczepka, którą mieliśmy w sumie tylko i wyłącznie do belek, bo na nią nie szło nasypać kompletnie nic innego.
Dlatego teraz możemy sobie ją na spokojnie gdzieś tam wystawić, bo nowy nabytek będzie też do belek. Gospodarstwo się rozwija, trochę pieniędzy miałem, dlatego sobie je zainwestowałem. Pieniędzy nadal tam trochę zostało, ale to nie są pieniądze jakieś, którymi można, nie wiem, jakoś bardzo dysponować, bo zostały na jakieś tam nawozy i w ogóle. Także w tym sezonie może jeszcze siewnik nowy się kupi, żeby na dwa zestawy oczywiście robić. I najprawdopodobniej tyle z tych nowości. Dobra, bierzemy sobie tak i może nawet uda nam się dzisiaj ogarnąć te dwie maszynki na raz, żeby je przyprowadzić, chociaż to się ogarnie, zaraz pojedziemy sobie do sklepu. One są już zakupione, stoją tylko gotowe do odbioru. I wbijajcie na Instagrama, bo tam kto polajkuje ostatnie zdjęcie, ten bierze udział w konkursie automatycznie, bo będę z tych osób, które lajkują, wybierał sobie zwycięzcę konkursu. I to są dwa nowe nabytki. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, że zakup nowej przyczepy jest nieunikniony, bo no jest to ważne, no nie? Żeby cokolwiek działać. Tu jest przyczepa prawie 8-tonowa, także elegancko będzie szła. No i taka przyczepa drewniana do właśnie beleczek. Dlatego nie wiem, którą sobie najpierw podczepię, ale mi się zdaje, że te dwa zestawy na raz sobie ogarniemy. Dobra, cofnijmy elegancko i 385 dzisiaj sprzedamy trochę jeszcze rzepaku, bo tam też się tego nazbierało, tam jeszcze chyba około 20 ton mamy tego rzepaku. No i belki. Miejmy nadzieję, że dzisiaj uda też się belek troszeczkę sprzedać, tych okrągłych mam nawiezione. Jak wiecie, one po żniwach tam już leżą, leżą i leżą, dlatego pojedziemy sobie na strych i po prostu sprzedamy te belki, żeby już się z nimi za bardzo nie bawić. No, jak to zrobić teraz? I teraz pewnie się zastanawiacie, dlaczego pierwsza minuta filmu, a może nawet i dłużej, praktycznie była w reklamach. No bo dlatego, że teraz współpracuję z dwoma firmami, ale to nie ma co się przejmować, bo jeszcze jutro tylko na dwóch odcinkach będzie coś takiego, że będzie minuta właśnie tych reklam, a później będzie już w sumie standardowa długość, czyli po prostu 30 sekund jednej wstawki i tyle. Także no w sumie trzy filmy z takiego czegoś będą, że będą po dwie wstawki, ale czekaj, bo ja nie mam tutaj tego moda na manualne podczepianie, bo on się buguje z niektórymi maszynami i lepiej go, no wiadomo, to jest fajna sprawa, bo to urealnia i to bardzo gierkę, ale no jednak psuje też dużo rzeczy, dlatego lepiej sobie, nie wiem, tu nie ma znaku, kto ma pierwszeństwo ogólnie, ale dobra, teraz jedziemy, jak on sobie przejechał i ona wejdzie nam pod koła, tak, wiedziałem, że tak to będzie, patrzcie, <laughs> jak to wygląda w ogóle. Myślę, że autosanka idealna do 385, no na spokojnie ten ciągnik powinien sobie dawać radę z tą autosanką plus jeszcze tamtą. Może mieć leciutko ciężko, gdzieś tam pod jakieś górki, no ale to jest farming, to akurat będzie standardowo, że takie coś się będzie działo. Tak samo chciałem sobie sprzedać jeszcze ten siewnik, tylko że przyda mi się, na pewno mi się przyda ten siewnik. Na pewno pług czwórkę będziemy jeszcze chcieli kupić, ale pług to jakiś stary, jakiegoś starego grata się kupi i też będzie dobrze. Dobra, bierzemy sobie coś takiego.
Ja się zastanawiałem dosyć bardzo, czy uda nam się zrobić to w pewien sposób. Patrzcie, na razie sobie to odstawimy tutaj ogólnie, bo będę sobie to wszystko podczepiał do jednej, żeby mieć dwa zestawy na raz. Te przyczepy za bardzo się nie różnią od siebie, tylko ta jest nowsza, no a tamta jest starsza. No widać nawet po jakichś tych teksturach, prawda? Dobra, podczepiamy. Ja chciałem mieć taką opcję, bo z tego co wiem, tu się chyba też da zbierać okrągłe belki. Jeżeli się nie da zbierać okrągłych belek, to jest trochę lipa, ale miejmy nadzieję, że to wszystko nam wyjdzie. Włączmy sobie to okno całe pomocy i weźmy sobie, no mamy ustawione na okrągłe belki i jeżeli jest taka opcja, no to najprawdopodobniej to działa. Ja sobie będę to brał w rękę i będę próbował to jakoś sobie tutaj stawiać. Tak, i działa to świetnie, działa to tak jak chciałem, żeby działało. Ja sobie podjadę jeszcze tyczkę do przodu. Nie wiem, czy belki najpierw sobie sprzedamy, czy może jednak też nie chcę tak podjechać, żeby nam wszystko na raz załapało, bo to tak średnio realne. No w sumie ładowanie tak ręką, no to też nie jest jakieś mega realne. Ale też nie mam tura w żadnym ciągniku. O Boże, jak to łapie, z jakiej odległości, to trzeba, nie wiem jak to robić, żeby to tak fajnie wyglądało. No ale przynajmniej równiutko ładuje, tylko szkoda, że 8 wchodzi, bo mogłoby wchodzić tych beleczek troszeczkę więcej, bo tu jak widzicie już mamy 4. No i tutaj jeszcze 4 się mieści, a mogłyby wchodzić jeszcze takie górne, te warstwy i by to realnie wyglądało, bo na pewno nikt taką przyczepką po 8 beleczek tych by nie woził okrągłych. Chyba jeszcze dwie z tamtej strony i chyba tyle. No i dobra, teoretycznie mamy wszystko na maksa uzupełnione, ale teraz jeszcze spróbujmy tak z ciekawości dać tutaj jeszcze jedną. No i tak jak mówiłem, tego się nie da już tak zrobić, dobra. Czyli jeżeli tego się nie da tak zrobić, ale one przenikają w ogóle swoją drogą, będziemy musieli to jakoś ogarnąć całkowicie inaczej, a mianowicie zapnij pasy transportowe. Weźmiemy sobie te pasy transportowe, które powinny nam dać jakiś efekt, tylko że tego nawet na górze nie mogę teraz ułożyć, bo to nam się będzie zapadało, także chyba jest tylko i wyłącznie jedyna opcja, żeby to wozić po 8, bo na górę, no chcieć nie chcieć, nie mamy szans tego ustawić. Także sobie to odpuścimy. Jak na razie będziemy sobie mieli już ciągnik przygotowany z beleczkami. 8 belek, tak, no nie wiem czy to dużo, tak moim zdaniem to nie jest dużo, mimo wszystko, bo to jest no 8 tylko, prawda? To jest taka liczba no średnia, tak szczerze. Powinno tu wchodzić, zaraz wam powiem ile. Powinno tu wchodzić jeszcze 10, 12, 14, jakby tak wchodziło 14 belek, to by było optymalnie. Albo nawet i po jednej jeszcze na górze, to 11 chociaż, ale to zawsze więcej by było. Ja sobie na razie odjadę tym ciągniczkiem na bok, bo to belki to będziemy sprzedawali w sumie jak nam starczy czasu. A na razie chcę ten rzepak też ogarnąć tym nowym zestawem, takie testy przyczepy, w ogóle nie wiem czemu to jest otwarte.
Tam jest kombajn, tutaj jest garaż w ogóle otwarty, nie wiem czemu. No ale nieważne, bierzemy sobie, odpalamy 385, nasz ostatni nowy nabytek. No i próbujemy szczęścia, żeby podłączyć te dwa zestawy razem. Żeby jakoś to działało, no nie? Tylko tyle, że tu jest problem taki, że tu trzeba umieć cofnąć, a to nie jest takie łatwe w tym farmingu. Mi się zdaje, że łatwiej się już cofa w prawdziwym życiu niż właśnie tutaj. Tu sobie damy troszeczkę do boku i może akurat nam wyjdzie. Załapie to? Jednak to cofanie w farmingu jest mega proste. Jednak jest to mega, mega proste. A my sobie lecimy tutaj. Tu też mam resztki tego, co sprzedawałem kiedyś, czyli ta pszenica, jęczmień i nie wiem, może soi są też resztki. Też to może się uda nam dzisiaj wywieźć. No widzicie, pszenica 1600, jęczmień 6800, owsa 7200, no rzepaku mamy najwięcej, soi 0, no i wszystkiego innego też po 0. Na razie sobie damy jeden kursik z rzepakiem bo tu jest blisko skup ogólnie, PGR Lubelski to się nazywa chyba tak dokładnie. I tam cena jest nawet ok, jak na te polskie warunki, czyli to polskie takie granie, no to jest spoko cena. Pytanie, patrzcie jak tu idealnie, żeby tu się wyrobić. Z jedną przyczepą to nie było problemu, ale z dwoma to już jest co innego. To i tak nam wyjdzie pewnie ze 3 kursy z tego. Mieliśmy 28, naładowaliśmy 15, 900, nie, to dwa kursy nam wyjdą. Na takie dwie przyczepy to dwa kursy. Teraz pytanie, czy ja zaczepię, czy nie zaczepię? Tutaj bardziej za bardzo też nie mam gdzie podjechać. No właśnie, tak jak mówiłem, no nie da się tego zrobić tak, żeby się zmieścić. Bo to jest za blisko tego, byśmy musieli tej siatki trochę rozebrać. W ogóle ta brama i tak mi to do niczego nie jest potrzebna. Może tą bramę by całkiem zlikwidował, tu i tak wyjazd, cały czas to gospodarstwo będę starał się powiększać. Ten stary kurnik też może by jej rozebrał, bo tam przecież mamy ten nowy, a ten nowy tu by gdzieś walnął. Się wszystko jeszcze ogarnie w swoim czasie. Czyli za to dostaniemy plus minus... Zresztą zaraz się przekonamy, ile dostaniemy, nie chce mi się po prostu tego obliczać. I cyk w tą stronę. Czyli jak widzicie, tam jest ten autoload w tej przyczepce do belek, dlatego tutaj już nie będę używać. No ta była spoko sprawą. Nie wiem, czy dobrze jadę. Źle jadę, bo tu jest tylko i wyłącznie wjazd na ten, na skup. Tylko pytanie, czy teraz się tutaj gdzieś nie wyrobi się? Wyrobi się z takimi dwoma przyczepkami, się na spokojnie wyrobi. A my sobie lecimy teraz tutaj. I tu będzie chyba w prawo i później będziemy już jechali prosto i ten skup jest gdzieś, znaczy skup to jest stary PGR, tak dokładnie mówiąc. I to będzie po lewej stronie. Dobra, nic nie jedzie, możemy lecieć. No i patrzcie, pierwsza górka przed nami. 385, z tego co widzę, już bieg się jakoś zmienił. Obroty maksymalne, a prędkość cały czas spada, już 9 na godzinę. No tutaj macie podgląd na to, właśnie wam włączyłem też, żebyście widzieli, że 7 na godzinę już teraz tylko lecimy. No ale to nie ma co się dziwić, no prawie 16 ton i taki ciągnik. W sumie gdzieś tam widziałem jak na 21 ton Ludzie 60 katowali do tego, to mamy 60 ma chyba z jakieś tam 40 coś koni. No a ta 385 ma, nie wiem, 70, 80, coś pewnie koło tego, bo 85 w nazwie to pewnie coś koło 80 ma. Także z takim 16 ton raczej powinna sobie radzić na spokojnie, no jak widzicie wyjechała, także jest elegancko, pół czwórka, będziemy musieli dokupić do tego i nowszy siewnik, bo ten Poznaniak no nie jest zły, prawda, tylko że to jest 3-metrowy, na te większe pola jak teraz będziemy wlatywali, to to siew bardzo długo zejdzie, a będziemy sobie robili, że no jednym będzie pracował 60, a drugi będzie pracował 385 i wtedy będziemy robili sobie wszystkie prace na dwa zestawy, tak samo orki, no szybciej po prostu to wyjdzie, bronowanie, to wiadomo, dwóch bron nie będę kupował, bo to raczej bez sensu, jedne piątki wystarczają, to tak długo aż bardzo nie schodzi. Kultywatorowanie, czy tam jakieś inne prace polowe, tak na przykład oprysk czy nawóz, też tego na dwa oczywiście nie będziemy robili. Ja sobie wjeżdżam tutaj. No i tak na zmianę chyba będziemy wozili. Teraz sobie pojadę akurat z belkami zaraz. A, bo to trzeba jeszcze poustawiać to wszystko. Teraz tak, wyładunek prawa, no to to by było dobrze, tylko że to nie jest ta przyczepa. To jest ta przyczepa, wyładunek lewa, to weźmy sobie na prawą, w sumie niech obie się kiprują. Jak to wygląda z tej perspektywy? No ładnie, widzicie, wszystko odmalowane. To też można było odmalować, jakby zrobić jej remont. Te deski wywalić, dokupić, tylko że burty trzeba było dokupić, żeby zrobić ten taki remont. No trójkąt jest, też trójkąt odmalować. I na przykład pomalować na takie podobne kolorki jak tutaj, tylko że tego koła brakuje, jak widzicie. No w sumie wiele rzeczy tutaj brakuje, <laughs> jakby się tak zastanowić w tej przyczepie, ale będziemy mieli troszeczkę kasy, to może akurat coś się odmaluje na jakieś nawet i szare kolory jakby zrobił. To też moim zdaniem spoko by to wyglądało. A właśnie, ile dostaliśmy kasy, bo nie, ale tu jest widno, nie widzę co się dzieje. Chwila prawdy, chwila prawdy, ile tutaj dostaniemy pieniędzy. No za samo to 13 tysięcy, nie wiem ile miałem na starcie, kurczę, trzeba było patrzeć. Ale razy półtora to z jakieś 16 plus 8, z jakieś 24 tysiące mniej więcej dostaliśmy za ten kursik. To jest dosyć ładnie. Mieliśmy chyba 13 tysięcy, coś koło tego, to może nawet jeszcze więcej, bo to ja liczyłem razy półtora, razy 1600 powinno być. No to ładnie, ładnie, ładna kwota. Na pewno już takie coś, no starczy na przykład dwie przyczepy sprzedać, jakby to w prawdziwym tak życiu było, że dwie przyczepy sprzedajesz i stać cię na przykład, nie wiem, na ciągnik za już 30, czy tam, no około 30 tysięcy, no to po prostu świetnie to by było. No to nie są jakieś takie chyba mega realne ceny, bo sprzedam sobie takie dwa kursy i już mógłbym sobie kupić jeszcze nowszy ciągnik, ale oczywiście tego nie będziemy robić, bo jakieś pieniądze nam się na przyszłość też przydadzą. Oborę będę chciał kiedyś stawiać, żeby jakieś zwierzęta mieć, także tego, no tych inwestycji tak naprawdę jest mega dużo, a które wyjdą, a które nie wyjdą, to zobaczymy. Dobra, niech sobie poprzejeżdżają, teraz jeździe ta beczułka, także też niech sobie przejedzie.
No i dobra, skręcamy sobie w lewitkę i lecimy na gospo i teraz zobaczymy, jak tam wywożenie nam pójdzie. Rzepaku już teraz nie będę sprzedawał, tylko chcę tą pszenicę i jęczmień ogarnąć też na 100% i zobaczymy, jak to wyśrodkować ceny, bo obstawiam, że na jednym skupie nie będą to i to, żeby było takie najdroższe ze całej mapy. A też nie będę jeździł do jednego skupu z taką małą ilością i do drugiego skupu z taką małą ilością, bo raczej to tak średnio nam się opłaca, tylko że w sumie to i to nam się może przydać później dla kur. Ale kur i tak na zimę nie będę kupować. Tu te cztery kurki gdzieś tam sobie żyją, dlatego na razie niech sobie tam funkcjonują. A teraz sobie przejedziemy za drzewkiem, w ogóle to drzewo trzeba będzie wypierdzielić, trzeba będzie to wyciąć w końcu, wziąć się do roboty i gdzieś tam to zlikwidować. I ja od razu zacznę sobie bardziej gwałtownie skręcać, miejmy nadzieję, że to załapię. O, żeby załapało, to by było dobrze. No jednak trzeba bardziej do tej strony podjechać, bo innej opcji tutaj nie widzę. No ale to znowu przez płot będę, albo... To kurde, nie wyrobię się tak. Nie wyrobię się tak, mordopa. To nawet nie ma opcji, żebym się tak wyrobił. Niech sobie tutaj to stoi, a teraz sobie jedziemy 60. Jeżeli nam starczy jeszcze czasu, to dopiero wtedy sobie polecimy z pszenicą i jęczmieniem. No i prawdopodobnie zrobimy też tą akcję na live, no bo jednak ten rzepak też trzeba ogarnąć, trzeba to posprzedawać, żeby tego było jak najmniej. No z rzepaku i tak żadnego pożytku nie będziemy mieli, dlatego to wszystko trzeba sobie sprzedać. Dobra, niech jedzie, to niech jedzie. W ogóle działają tu kierunkowskazy? Awaryjne, to weźmy sobie normalnie trójeczka, czyli prawy kierunkowskaz, o Boże, jeszcze weź tu na kierunka graj. Kiedyś to się grało chyba tak na kierunkowskazach, nawet w farmingach, jak się młodszym było. Teraz to kto o tym myśli? Bym musiał cały czas patrzeć na klawiaturę, bo nie jestem przyzwyczajony do klikania właśnie tego przyciska, tak wiecie, WASD jak się klika, czy tam inne jakieś rzeczy, na przykład sterowanie myszką i w ogóle to nie patrzysz na to, co robisz, bo już kwestia przyzwyczajenia, już znasz to na pamięć, co masz kliknąć. Na zrobienie czegoś takiego, jak na przykład włączyć teraz kierunkowskaz, no to już troszeczkę ciężej to wychodzi wszystko. I na strych mamy trochę dalszą drogę, żeby tam dojechać z tych po 8 beleczek, to będziemy musieli jeździć pewnie ze 4 razy, obstawiam, bo tych belek tam trochę też leżało, jak wiecie. No a też to nie ma sensu, żeby to leżało, bo zwierząt żadnych nie mamy, także to nam się nie przyda, tylko trzymałem i czekałem na jakąś cenę odpowiednią, a teraz cena jest taka nawet spoko, to możemy sobie pojechać sprzedać, dlatego też ten odcinek miał być odcinek z tego, z siania na początek, no ale doszedłem do wniosku, że lepiej to posprzedawać już dzisiaj. Też rzepak za 1600 to jest chyba spoko kwota jak na te polskie warunki, także sobie lecimy do przodu po prostu przed siebie.
I ten film w ogóle oglądacie 9, także o godzinie właśnie, o której wy to oglądacie? Gdzieś 18, 18:30, coś koło tego będę chciał to wrzucić, bo nie wiem, jest 15, gdzieś tak 15:20 skończymy, to nie, no jeszcze 4 minuty odcinka mniej więcej, akurat pojadę to sprzedam i będzie git, żeby wyszedł odcinek gdzieś tak mniej więcej 20 minut. Czyli gdzieś tak do 16:20 pewnie mi się to wyrenderuje, zdążę, na 18 na pewno to zdążę wrzucić, mordeczki, bo jeszcze muszę pojechać jabłek narwać. Tam do dziadków. Cyk, skręcamy pod górkę. Może jeszcze uda się nam wrócić w ogóle tym ciągnikiem na gospo. O Boże, jakie on ma leciutkie problemy, ta 60 ma, jak widzicie. Ale to nie problem, to nie problem. Pytanie, gdzie się sprzedaje te belki teraz? Bo jak wiecie, na innej serii miałem troszeczkę problem ze sprzedażą belek, kostek, ale pisaliście właśnie, że to nie tam się sprzedaje, bo są dwa strychy. No to wtedy tak sobie myślę, że spoko, no nie? Dobra, teraz tak. Ile dostaliśmy? 1464, praktycznie 1500 z 8 belek. Dużo, mało? Nie wiem, to już zostawiam do waszej oceny, czy jest tego dużo, czy mało. Jak dla mnie, no 1500, no to będzie jeden worek nawozu. Znaczy jeden worek, no to dużo tego jest. Ten jeden worek nawozu nam starczy praktycznie na, no przynajmniej ze dwa pola, te takie normalne, bo na te duże to raczej taki jeden to w ogóle nie starczy na całość pola. I tak będę musiał zakupić pewnie na to nawożenie w tym roku ze 4 albo 5, bo już tych pól jest więcej. W tamtym roku kupiłem chyba 2, to wystarczyło. No teraz będzie jednak trzeba kupić troszeczkę więcej. Dobra, weźmy sobie tą L-ko, wyłączmy te pasy. Czyli na tą przyczepę też jest tak zrobione, że można sobie samemu układać te belki, że nie trzeba używać tego autoload, jeżeli widzę, bo są te takie pasy, żeby przypinać, żeby one luźno nie latały sobie belki. Wtedy można więcej ułożyć, ale miejmy nadzieję, że wyjdzie jakaś poprawka. Jeżeli ogląda to jakiś autor tej oto maszyny, to niech zrobi poprawkę, żeby tu było, się mieściło 14 belek, czyli jeszcze na górze, żeby były poukładane. No konstrukcja jest niby z drewna, to może i tego nie wytrzyma, ale trzeba próbować, to jest tylko farming, no nie? Ile tą 60 sobie jedziemy? 28 na godzinę, jest taka fajna prędkość, przyjemna, bo nie jedziemy aż tak długo. Jeszcze kabinę by tutaj założył, może coś w zimie bardziej będziemy pewnie ogarniać na tej serii, jeżeli chodzi o kabinę. Tylko ciekawe, jak mod season działa na tej mapie, bo tutaj też boję się, że mi się wszystko zbuguje po prostu. Też tak to może wyglądać, bo nawet na tej nowej mapie, co widziałem, że tam po prostu ludzie mieli problemy, bo im drzewa przyjmowały jakieś inne tekstury, jak grywali mod season i ja też się boję wgrać ten mod season teraz na tych seriach, że mi po prostu wszystko nie poszło. Bo jak wszystko pójdzie, to będzie lipa, bo jest tyle serii na kanale, że lepiej to wszystko ogarniać na razie, niż się bawić w jakieś tam testowanie tego moda, żeby później mi się wszystko spierdzieliło, prawda? Dobra, jedziemy sobie o tako. Na skrót, leciutki, ale jest.
No i dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Wow, o co to zaczepiło, jak tu się prosto jedzie? Musiało gdzieś kółko wlecieć. Widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Pamiętajcie, aby zostawić suba, aby wejść sobie na tą stronę, którą dzisiaj polecałem, czyli eneba.com. No i co, widzimy się jutro w kolejnych produkcjach i na razie.